Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wcale nie potrzebujemy siebie kochać, aby mieć ze sobą dobrą i wspierającą relację. Jeśli jesteście w rozwoju, to już pewnie słyszeliście, że warto siebie kochać, aby tworzyć pełne miłości relacje z innymi ludźmi. I warto siebie kochać po to, aby było nam po prostu lżej żyć ze sobą. No bo wiadomo, że łatwiej patrzy się w lustro, kiedy czujemy miłość do osoby z naprzeciwka, czyli do siebie samego. I ja tak przez wiele lat próbowałam tą miłość osiągnąć, próbowałam siebie pokochać, jednak sama nie wiedziałam, po czym ja mam poznać, że już doszłam do tego momentu. Pewnie większość z Was już przerabiała taką technikę patrzenia na siebie w lustro i mówienie do siebie kocham cię. Ja też to przerabiałam na początku swojego rozwoju i powiem Wam szczerze, że niezbyt wiele mi to dało. Co prawda ja też tej techniki nie neguję, tylko mówię akurat tutaj o sobie. I mówiłam też o tym wielokrotnie, że ja zaczęłam swój rozwój od rozwoju duchowego, gdzie właśnie próbowałam sobie wmówić pewne rzeczy, które tak naprawdę nie miały miejsca. I to wmawianie sobie przyniosło odwrotny skutek do zamierzonego. Później zajęłam się uwalnianiem traum, bólu i przeszłości i równocześnie pracowałam metodą wewnętrzne dziecko, gdzie budowałam swoją relację na nowo. Myślałam, że jeśli uczucie miłości jest tak powszechne, to łatwo mi przyjdzie pokochać siebie. Że skoro ja potrafiłam zakochiwać się w innych albo kochać na przykład moich rodziców czy moje rodzeństwo, to proste będzie do wykonania zadanie, aby dać to także sobie, prawda? Ale zadanie okazało się trudniejsze niż myślałam, ponieważ tak jak powiedziałam przed chwilą, ja nie wiedziałam, po czym ja mam poznać, że to już jest ten moment, kiedy ja obdarzyłam siebie miłością. Często w wizualizacjach, kiedy rozmawiałam ze swoim wewnętrznym dzieckiem, mówiłam do tej małej Karinki, że ją kocham, że jestem przy niej i że zawsze może na mnie liczyć. A później jak wracałam do rzeczywistości, to działy się tak naprawdę różne rzeczy, tak na zmianę. Raz czułam dla siebie zrozumienie, a raz sobie dowalałam. I w końcu ciężko mi było równoznacznie stwierdzić, czy ja siebie kocham, czy ja siebie nie kocham. Opowiadałam też o tym, jak swego czasu katowałam się rozwojem, bo zewsząd właśnie słyszałam, że trzeba siebie kochać, być dla siebie dobrym i tak dalej.
Więc to było takie moje narzędzie tortur, gdzie co jakiś czas obwiniałam się dodatkowo za to, że ja jeszcze tego nie osiągnęłam, że to chyba nie jest miłość, skoro ja jeszcze potrafię sobie nawrzucać albo siebie właśnie poobwiniać, źle traktować, że to chyba nie jest to, o co chodziło. I wiecie, można się zmęczyć takim analizowaniem. Można naprawdę zacząć zadręczać się tą miłością do siebie albo czekaniem na ten moment, kiedy już będzie koniec, kiedy ja już na tip-top po prostu siebie pokocham i już więcej nie będę musiała w tym temacie robić. A później stwierdziłam, że tak naprawdę to ja nie muszę siebie kochać. Wystarczy, że będę siebie szanować, że będę siebie wspierać i zgodzę się na siebie taką, jaka jestem. Dla mnie to są właśnie takie wyrazy tak zwanej miłości. Jeśli jesteście teraz w takim momencie, że obwiniacie siebie za to, że jeszcze nie kochacie siebie wystarczająco bardzo, to ja z całego serca polecam odpuścić sobie, przestać siebie maltretować, przestać wymagać od siebie ogromnych pokładów miłości i po prostu zacząć szukać trochę więcej sympatii dla siebie, trochę więcej szacunku dla siebie i takiego zwykłego ludzkiego zrozumienia. Nie mamy co oczekiwać, że nagle wybuchniemy ogromną miłością do swojej osoby, jeśli przez większość życia mieliśmy poczucie, że coś jest z nami nie tak, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy, obwinialiśmy się za różne rzeczy, albo czasem nawet nienawidziliśmy się. Jeśli relacja z samym sobą była mocno zaburzona, mocno nadszarpnięta, to teraz nie ma co od siebie oczekiwać, że my będziemy siebie uwielbiać i że będziemy dla siebie zawsze i wszędzie dobrzy. Wychodzenie ze starych schematów trwa bowiem jakiś czas i naprawdę warto dać sobie na początek współczucie. Współczucie wystarczy. A później dopiero szukać jakichś głębszych pokładów uczuć, jeżeli tego potrzebujecie. I ja bym wcale się nie przywiązywała do tej myśli, że trzeba siebie pokochać, żeby mieć dobre relacje z innymi, bo relacje z innymi mogą się także opierać na innych uczuciach, takich właśnie jak szacunek, zaufanie, zgoda, akceptacja. I jeśli to szukanie miłości do siebie ma być dla nas torturą zamiast przyjemnością, to lepiej sobie to odpuścić. Jeśli mamy sobie więcej dowalić w tym temacie, niż dać sobie wsparcia, to lepiej zrezygnować z tej myśli, że ja muszę siebie kochać nad życie, aby w tym życiu mi się ułożyło.
Jak dla mnie pierwszym etapem do budowania wspierającej relacji ze sobą jest poczucie, że jesteśmy wystarczający tacy, jacy jesteśmy już teraz. Wszystko ze mną w porządku, nawet jeśli nie odhaczyłam wszystkich punktów w rozwoju osobistym. I ja nie muszę się zmieniać i nie muszę kochać siebie bardziej, żeby poczuć się dobrze już teraz. Wystarczy, że dam sobie przyzwolenie na to, jaka jestem w danym momencie. Jeśli ten temat dotyczy Ciebie, to zapraszam Cię do odsłuchania medytacji Uwolnij poczucie winy albo zapraszam Cię na kurs Jestem wystarczająco dobra. Aby tworzyć lepszą relację ze sobą, ja wykorzystuję do tego metodę wewnętrzne dziecko. I tak jak sama nazwa mówi, jest to tworzenie, budowanie. To nie jest tak, że po jednej pracy terapeutycznej czy po jednej medytacji nagle zaczniesz mieć super relację ze sobą. Oczywiście życzę Ci tego z całego serca, jednak dobrze mieć na uwadze, że to budowanie relacji ze sobą to jest po prostu proces. Tak jak budowanie relacji w związkach. Czy chodzi tutaj o związek partnerski, czy związki w rodzinie, czy z własnym dzieckiem. To wszystko trwa. I każdego dnia można stawać się dla siebie lepszym. Ale wymaganie od siebie, aby już teraz siebie kochać, raczej w tym nie pomoże. Więc ja życzę dużo takiej zgody na siebie i dużo takiego luzu w tym całym rozwoju osobistym. A jeśli potrzebujesz wsparcia lub pomocy, to zapraszam Cię na sesję indywidualną online. Pozdrawiam.